Najważniejsze tematy, najciekawsi goście w Radiu Warszawa.
Punktualnie ósma trzydzieści na zegarach w Radiu Warszawa. Panie Czesławie, piękna pogoda. Mam wrażenie, że to dopiero początek pięk- pięknej pogody i że na sam wyścig chyba będzie idealnie.
Ja również mam taką nadzieję, ponieważ wyścig będzie piękny. Zaczynamy w Warszawie, plac teatralny, bardzo widowiskowy etap, jazda drużynowa na czas, na kilometrowej rundzie. Będziemy...
O tym, o tym wszystkim za moment ja przedstawię może gościa, Czesław Lang. Witamy serdecznie. Znany polski kolarz, no i przede wszystkim teraz popularyzator kolarstwa i organizator Tour de Polonia. Panie Czesławie, jakiś czas temu, no kilka minut temu cytowałem taką definicję z Wikipedii Tour de Pologne. Tutaj jest taka ważna informacja, którą chciałbym, żeby pan rozszerzył, że to właściwie jedna z najstarszych imprez kolarskich na świecie. Co to znaczy?
Tak, są tylko starsze takie imprezy jak Tour de France, który ma piękną tradycję ponad stuletnią, następnie jest Giro d'Italia, czyli wyścig dookoła Włoch, no i już później jest Tour de Pologne, który pierwszy raz został rozegrany w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Jest to już sześćdziesiąta czwarta edycja, siedemdziesiąt cztery lata temu był rozegrany pierwszy wyścig, no w przyszłym roku piękny jubileusz, bo siedemdziesiąt pięć lat, sześćdziesiąta piąta edycja, czyli wyścig z pięknymi, pięknymi tradycjami, wyścig, który od zawsze był organizowany w dobrym stylu. Później był troszeczkę tak w cieniu wyścigu pokoju, ale zawsze był to wyścig bardzo, bardzo ważny dla naszych zawodników. No już od e, praktycznie trzech lat jest, należy do Kolarskiej Ligi Mistrzów, czyli do e, grona trzynastu największych etapowych wyścigów świata, tak jak Tour de France, Giro d'Italia, również Tour de Pologne.
No właśnie, to jest ta, ten elitarny cykl Pro Tour, to znaczy, że są to największe wyścigi, bierze w nich po prostu udział najwięcej zawodników? I nie tylko pewnie, nie tylko na tym polega ta największość.
Nie tylko, ponieważ jest taki przepis U C I, że w wyścigu nie może wziąć więcej zawodników niż dwustu, więc są ograniczenia, ale tu będąc w cyklu Pro Tour jest to bardzo ważne, ponieważ łącznie jest dwadzieścia siedem wyścigów, w tym jest tylko trzynaście wyścigów wieloetapowych, czyli takich wyścigów, które trwają dłużej niż jeden dzień. I są to wyścigi z wielkimi tradycjami, ale głównie tradycjami zawodowymi, bo przypomnijmy, w Polsce jeszcze w ogóle w świecie jeszcze piętnaście lat temu był podział na, na dwa światy, zawodowy i amatorski. Zawodowcy mieli swoje wyścigi, amatorzy mieli swoje wyścigi. Zawodowcy mieli Tour de France, Giro d'Italia, Vuelta España, natomiast amatorzy mieli tutaj wyścig pokoju, Tour de Pologne, inne wyścigi, które tylko były zarezerwowane dla tych, dla tej grupy zawodników. W momencie, kiedy się to wszystko połączyło, powstał jeden wielki kalendarz imprez, około ośmiuset i no te imprezy były różne rangą. Wiadomo, najważniejszy był Tour de France, Giro d'Italia, Vuelta España, te wielkie tury, później takie wyścigi, które mają wielkie tradycje właśnie w kolarstwie zawodowym, a te wyścigi amatorskie gdzieś tam zostały zepchnięte daleko, daleko do tyłu i przez czternaście lat organizacji, bo czternaście lat organizuję Tour de Pologne, Krok po kroku dochodziliśmy do tego, żeby podnosić rangę tego wyścigu, żeby lepiej go organizować, żeby ten wyścig miał lepszą renomę. No i w momencie, kiedy Międzynarodowa Unia Kolarska, U C I, postanowiło zrobić tak zwaną Kolarską Ligę Mistrzów, czyli cykl wyścigów U C I Pro Tour, Tour de Pologne trafił do grona tak, tak wielkich wyścigów jak Tour de France, Giro d'Italia. No jest to dla nas naprawdę wielki zaszczyt, bo tylko siedem państw na świecie ma tego typu wyścigi. Co to nam daje? Daje to nam to, że tak jak zostały wybrane te wyścigi, również w grupach kolarskich, w grupach zawodowych zostały wybrane te najsilniejsze grupy, czyli dwadzieścia grup U C I Pro Tour, później około trzydziestu grup zawodowych kontynentalnych i jakby taka trzecia klasa to już jest tak jakby kiedyś byli amatorzy. No i my, będąc w grupie tych wyścigów U C I Pro Tour, mamy z urzędu zapewniony udział dwudziestu najlepszych ekip świata, czyli ci wszyscy zawodnicy, te grupy, które startują w największych wyścigach, również przyjadą do Warszawy.
Mm.
Dziewiątego będziemy mogli zobaczyć właśnie ich podczas jazdy drużynowej na czas. Tak pomyśleliśmy, żeby bardziej pokazać, wyeksponować tych zawodników, więc ustawiamy całą drużynę. Będzie miała do pokonania trzy rundy wokół Teatru Wielkiego, takie kilometrowe, czyli około trzech kilometrów. No i kończy, przejeżdża linię mety, ukazuje się ich czas, staje na starcie następna drużyna, czyli dla widzów, dla kibiców będzie możliwość sobie przyjrzenia się tym zawodnikom. Będą ustawione duże telebimy, będą ustawione trybuny, także już dzisiaj zapraszamy wszystkich serdecznie, naprawdę będzie prawdziwa uczta kolarska.
To w niedzielę warto sobie to zapamiętać, bo to świetny sposób na spędzenie chociażby rodzinnego popołudnia. Czyli zaczyna się, panie Czesławie, jak u Hitchcocka, trzęsieniem ziemi, a potem się będzie dopiero działo tak naprawdę.
A potem będzie się działo, ponieważ następne etapy z Płońska do Olsztyna, czy z Ostródy do Gdańska, z Chojnic do Poznania, jeden z najdłuższych etapów, później Września, Świdnica, ponad sto, dwieście sześćdziesiąt kilometrów do pokonania Dzierżoniów, Jelenia Góra, no i Karpacz, Karpacz, już te typowo górskie etapy, ale no Tour de Pologne jest o tyle ciekawym wyścigiem, ponieważ jest już to koniec jakby lata, tu w, u nas wieją silne wiatry i tego nie ma na przykład we Włoszech czy we Francji, że nie ma takiego ścigania na tak zwanych rantach kolarskich, bo jak wieje wiatr z boku, no to jest naprawdę trudno się jedzie, ponieważ trzeba umieć się tam wepchnąć, znaleźć swoje miejsce na wachlarzyku. No i tutaj te etapy niby płaskie, że nie ma gór, ale też naprawdę bardzo dużo się dzieje, tym bardziej, że na każdym etapie są rozgrywane trzy premie, trzy premie lotne, za które są nie tylko nagrody rzeczowe, finansowe, ale również są bonifikaty sekundowe, czyli ktoś, kto wygrywa taką premię, zdobywa pięć sekund, drugi trzy, trzeci zawodnik jedną sekundę, to się liczy do klasyfikacji generalnej, czyli cały czas się coś dzieje. No i, i tu już końcówka, wiadomo, Orlinek tradycyjnie, sobota to będzie taki królewski etap, myślałem, bo będzie siedem razy podjazd pod Orlinek, czyli na pewno, na pewno dużo się dzieje, a w tym roku jeszcze dodatkowa atrakcja, ponieważ nie tylko organizujemy Tour de Pologne, ale też zorganizowaliśmy taki cykl wyścigów Skandia Grand Prix M T B, czyli to są maratony dla wszystkich. Każdy, kto ma rower, sympatyk roweru, przyjeżdża sobie, to są wszystkie grupy wiekowe, począwszy od, od y, najmłodszych zawodników, skończywszy nawet na, mieliśmy takich no już seniorów, którzy mieli około osiemdziesięciu lat i też brali udział w tych zawodach, czyli taka zabawa, bierze udział w nich łącznie około tysiąca osób, gdzie każdy ma swoją kategorię wiekową i w tym roku na zakończenie etapu, na zakończenie całego wyścigu w niedzielę robimy właśnie Skandia Maraton, gdzie też damy możliwość przejechania się sympatykom roweru na tej samej trasie właśnie pod Orlinek. To będą dwa okrążenia, cztery i sześć. Także już dzisiaj, jeżeli ktoś ma ochotę wybrać się na weekend, zobaczyć, jak kolarze zawodowi się ścigają i później samemu spróbować na tej samej trasie, to już serdecznie zapraszamy.
Czyli już teraz planujemy sobie nie tylko niedzielę w Warszawie, ale potem także wyjazd w góry. Można z Tour de Pologne naprawdę świetnie spędzić czas. Panie Czesławie, pan wspomniał o tych bonifikatach, czyli troszeczkę zaczęliśmy mówić o regulaminie. Być może to jest dobry moment, żeby nieco słuchaczom przybliżyć, bo przecież to nie jest tylko tak, to nie jest tylko tak, że to jest jakiś tam jeden poszczególny etap, wszyscy kolarze startują, potem dojeżdżają do mety i wygrywa ten, który jest pierwszy na mecie. Po drodze są przecież te lotne premie. Mało tego, jest nie tylko żółta koszulka, jest przecież tych kolorów trochę więcej. Jeśli zechciałby pan przybliżyć te takie wewnętrzne zasady i czym się pasjonować w czasie jednego takiego etapu.
Bardzo się cieszę, że o tym mówimy, bo dużo, szczególnie młodych ludzi, już nie rozumie zasad rozgrywania wyścigu. Wyścig wygrywa ten zawodnik, który w najkrótszym czasie przejdzie cały dystans, czyli dystans, który u nas będzie liczył około tysiąc dwieście kilometrów, podzielonych jest na siedem etapów. No i mm, kto przejdzie w najkrótszym czasie, zostaje zwycięzcą całego wyścigu klasyfikacji generalnej. Natomiast jest następna klasyfikacja, klasyfikacja drużynowa, czyli polegająca na tym, że w ekipie startuje ośmiu zawodników, na każdym etapie jest liczony czas trzech najwyżej sklasyfikowanych zawodników. No i później suma tych czasów też decyduje o tym, która drużyna wygrała cały wyścig. Trzecia klasyfikacja, piękna klasyfikacja, jest to klasyfikacja górska. Mamy tych premii górskich około jedenastu, gdzie zawodnicy, ten zawodnik, który wjedzie pierwszy na górę, dostaje punkty. Suma tych punktów decyduje o tym, kto jedzie w zielonej koszulce najlepszego górala. No i ostatnia klasyfikacja, klasyfikacja najbardziej aktywnego kolarza. Jest to taka klasyfikacja, gdzie są właśnie trzy premie. Na tych premiach są i punkty, i bonifikaty sekundowe. Zawodnicy się ścigają i też suma punktów decyduje o tym, kto zdobędzie koszulkę tego kolarza najbardziej aktywnego. I jeszcze jedna klasyfikacja, to jest piąta, jest to klasyfikacja punktowa, czyli na każdym etapie zawodnicy dostają od pierwszego do dwudziestego dwadzieścia punktów, dziewiętnaście, osiemnaście i ten zawodnik, który na wszystkich etapach walczy, raz jest drugi, raz trzeci, raz piąty, zdobywa największą ilość punktów, wygrywa całą klasyfikację generalną. Czyli tak może być, że lider, na przykład zwycięzca w klasyfikacji generalnej na punkty, w tej klasyfikacji generalnej czasowej może być gdzieś daleko z tyłu, bo cały czas przejechał bliziutko, bliziutko, na jednym etapie stracił, nie wiem, pół godziny, Daleko jest w klasyfikacji generalnej czasowej, ale w punktowej może wygrać cały wyścig.